Jest bitwa.
CSA-2.
User joined your channel.
Boże, co to jest? Młody.
CSA.
Biały miś.
Wota sobie zamknąłem, nice.
Nice, Szokisz, nice.
No to nie jest Szukisz?
Szokisz.
Szokisz.
O kurwa. To jest ten, co z czapeczką zapierdalał w Katowicach.
User joined your channel.
Ej,
Kurwa, co gość, nie? Nie wiem, gramy tą stronę jakoś, nie? Plus 113 do środka. A nie wstał, wszystkim wiedźcie tutaj, wszystkim wiedźcie do tego miasta. Niech tu jedzie jeden batchat, ewentualnie zrobi pusta na 3. I jeden batchat do miasta, nie? I tyle.
Ja już się loguję jak coś na 113, bo sobie zamknę wota jak debil.
No właśnie. Mariok.
Easy. Co, jeden na prawo, bat?
Ale ty masz grubą dupę.
Co tu pusor na to się robi?
User left your channel.
Gdzie jest pusor? To banuj go.
Normalnie.
Prawy, lewy, eutanazja.
Kontrol, prawy, eutanazja.
Bez mydła się wpierdalamy.
Nie, Ctrl Alt eutanazja.
Może być z mydłem. Jak jedzie,
Skontrujcie to.
Rip
Wjeżdżamy po nich.
Navy don't die, please.
A nie chcą
113,
113, 113,
113.
No, Navy possałeś totalnie, miałeś tam bronić.
No. Coś pokazał kurwa w tych kurwa bitwach na natarciu.
Jebać te 113. Ej, Arta
Jezu.
Wszystkie na 113 dawajcie.
O kurwa. Dobra, żyję.
Ja jestem oddzielony, na razie tu zostaję.
Oni nas zaraz zamkną.
Okej.
Szybko
To wjedźcie w te 113, koniec.
No.
Na szybko.
Dawajcie, dawajcie, czemu tu nikogo nie ma?
Czemu wy stoicie z tyłu, halo?
Dawajcie wszyscy to.
Szybko.
To 900.
300.
Maria, ty jesteś czy co?
Się, Lauro.
No, robiłem pestki, podjeżdżam, dalej.
Okej, no, ale to nic nie daje. Potrzebuję tu czołgu, bo jest na razie troll. Dlaczego to 113 tu jest?
FPK robi budget, ja padam.
Aha.
To jest possane,
Ja pierdolę. Tu powinno wszystko być, nie?
już jest possane.
A tu nie było połowy czołgów.
No i GG kurwa, nie?
Wygląda.
Ej, ale wy to macie to, bo znowu wiecie, pierwsza bitwa i tak trochę zero komunikacji.
Może to uratujemy.
Jeszcze, no,
Bo nic mi nie mówicie, nic, zero.
Było mówione, że wjeżdżamy w 113 przecież.
Nie wjechaliście w to!
Wjechaliśmy, znaczy część, nie wiem, ja wjechałem.
No to dlaczego część, a miało tam jechać kurwa
Ja spadłem
Nie wiem,
13 czołgów?
od razu.
kurwa wszyscy krzyczeli, że tam wjeżdżamy.
Co za kurwa żart.
Nie wiem. Nie wiem, co się odpierdala. Czy mówiliśmy, że wjeżdżamy w 113, no. Nie wiem.
Nie, kurwa, jakiś oddzielony FP, w ogóle pojechać nie gdzie. Jakiś kurwa obiekt tutaj chyba jechał. Nie wiem co odpierdalać.
Się odjebało.
Zastanawiam w chuj, nie? CSA-2, nice. Jaki zrobiłem 3400 baczatem, wjeżdżałem tu pierwszy, kurwa, a wy się z tym chrzaniliście?
No idea.
Maria, powinieneś wjechać tutaj na plecy.
No byłem sanki, no kurwa to ci.
No bo robisz pewne 5 na 5, a z snajpy ciężko zrobić batem, kurwa, 5 na 5.
No oddałem dwie pestki i ruszyłem do przodu.
Pierdolę, no. Jakiś dramat. Brawo, 300, 400, 300, 200.
Ja spadłem od razu na salę.
Patryk, hity są grane?
Nie mówisz, Sanki.
Aha, dobra. No to jeden bacza tu, jeden bacza tu, jeden tutaj, jeden do domków, Kramwageny plus STRV, tutaj obiekt, tutaj, ciężkie na dole. Artur, dojedź do domku. Maria robi opening tu, ja zostaję na pasywie, okej.
Z takim line-upem raczej to będę.
Niech se grają, mamy dwie arty. Zrobcie tego bacza, jeśli tam na ten. Nic nie będzie.
To grają. Chyba, że trap.
Objechał do dołu.
Dobra, grałem to.
Grają to.
Dobra, ja już do ciebie nie wyjadę. Odkąd, z czego dostałeś nie
Od arty 267.
Dobra, czekaj na mnie.
Tutaj A3.
To chodź. No bo dobra, w sumie odpuśćmy sobie ten. Dobra, weźcie, chodź tym batem jeszcze.
Dwa baty
Robimy ich trójkę.
Kurwa, no śmieć.
Z czego dostałeś?
A tam snajpy.
Jak będziecie mieli pestkę artami, to dajcie znać, to 113.
Jeszcze jednego potrzebujemy jakiejś pechy tutaj.
Nie stójcie to z tymi 113 blisko, zaraz nalot będzie.
Ej, jedzie ten 907.
Patryk, na cooldowna Patryk.
Pomóż mi teraz, ja nie skończę, tego bacata nie skończę.
Jadę.
Dobra, skończę. Dobra, porób ktoś tego bacata. Poróbcie go dwójkę. Ogarniacie se to i tutaj tylko trzymać. Mamy dwie arty mamy, na spokojnie. Na spokojnie, mamy dwie arty.
Jeszcze jeden? O kurwa, no.
Okej, weźcie, ej, cofnijcie jakiś czołg 260, podejdź tutaj przez środek do nas. 260. 6 tylko 260, reszta niech zostaje.
Tak.
Ja mam reload, jeszcze 18.
Już mam 2K spota kranem, o chuj tu chodzi. Na traku, 140.
Kurwa!
260 do tych, do batów, tak?
Tak. Podejdź tutaj i po prostu robimy sobie tą stronę, bo Tu są dwa, jeden jest obity, jeden jest chyba na full.
Nice, szoki.
W ogóle oni z tej strony coś chcą robić, nie? Krawagenami w sumie możecie nawet zjechać tutaj i to po prostu robić na cooldowna.
Zaraz przoduję.
Ej, patrzcie, patrzcie, jest obiekt 907, ma ktoś?
Na niego ranie.
Chodź Patryk, jedziemy.
Potrzebuję, ej, weźcie te 907, weźcie więcej czołgów, tutaj na dół to trzeba ogarnąć.
Te baty robimy, kurwa,
Już kranami.
Tak,
Tak, róbcie.
Tylko potrzebujemy tam więcej czołgów, Mario.
Duficzku.
Penisek jedź.
Jadę z tobą.
Stój, ale...
Halo, PH w bata!
Niech ci nie pomoże, bo 260 jeszcze jeden.
Arta jest już tutaj, w rogu.
No okej, ale tu jest dużo tych czołgów, nie?
No, tylko informuję.
Ej, okej. Tym bacatem? Pomożesz mi?
Tego 907 może, co?
Jadę
Tylko bata wyjebcie.
Dobra, ja go skończę raczej.
Ja po tego pojadę już.
Ja mam jedną pestkę, dobra, ja mam reload. Ja mam reload. Porobisz go sam, ci nie skończy, easy.
No, raczej porobię.
No zróbcie sobie tą 907 i easy, kartka.
Piękna pestka, Duficzku.
Dziękuję. To jednak taka skillowa.
Tak.
Nie pomyślałby kto.
Z krana, dziwne, że weszła, nie?
No.
A w ruchu mnie trafi Pepiku, nie?
Kurwo jebana ty. Chodź tu. Cześć.
Zabiłem ją.
Dołapcie to szybko, tu macie one shota.
Boże. Ciekawe, czy któryś z was będzie miał więcej spota ode mnie. Ja mam 4K.
Tak, mam go, lol. I nic.
Teraz bierzemy krana na spota, a nie bata.
A Arta się z APK odbiła, tu jest głupia szmata.
Czemu wyzywasz arciarza? Co on ci zrobił?
Jedziesz
Jest śmietnikiem po prostu, tak? Bo gra Arta.
Patryk, nie rób tego, Arta strzeli.
A1.
No i dobrze.
Ona nie zdąży przeładować. Gdzie jest Dufik?
Holuje mnie Patryk, nie widzisz?
Jest.
Jak ja I się pytałem,
Kliknąłem się od
Nie przebiłem,
czemu cię nie ma w GST, a ty, że Czesio cię odholował. Ojej.
100 spota mam. Czy ogólny asyst. Ja dobry kran jestem.
Tu optyka grana na kranie.
No, żebyś wiedział.
No gościu, powaliło cię.
Ja nie gram na optyce na żadnym czołgu.
Jesteś głupi.
A ja na każdym.
Ślepy przy okazji. Ślepa kurwa, jak to
W sumie jedynie gdzie gram to na bacie.
Aha.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
A mówiłem, wezmę trzeciego, no.
Patryk!
Ręce opadają, kurwa.
Czemu masz bekę zamiast Mausa? No coś
A czemu nie bierzemy dwóch
Ty wiecie, że to będzie K4, to mają jednego bata? 2K1.
Dobra, ej pany, zróbmy to tak. Ja robię opening w mieście. Wy sobie zrobicie opening tutaj i tutaj. Jest jeden battle, czyli może zrobię opening, chuje. Ogólnie mousami jeden zostaje tutaj, drugi jedzie tutaj, reszta wszystko akademiki, nie?
Gramy pod młodego.
Zagrajmy na razie normalnie, potem to będziemy rozbijać.
Bez 113 w środku?
A jak oni mało puszczą?
Tak, jedźcie do środka, nie?
Ja bym grał tak długo, aż nalot puszczą i później Mausa na kapa.
Ja spotnę to miasto, nie? Musicie sobie ogarnąć te akademiki dotąd.
Miasto to mało dobry klub by był.
Ja myślałem, że kurwa CDA to nie są, CSA nie są takim
Kopytko dawaj do środka.
To dwójka jest, to wiesz.
Oni są,
Niektórzy mówią, że dwójka jest lepsza.
Oni są zieloni. Tam jest dwóch niebieskich graczy.
Tak.
Jeden żółty.
O kurwa!
Oni grają, jadą na zielone ściery.
Zielone zgrane nie Black Town.
Nie.
No to
Ty, jak oni nie kampią chyba.
Dobra, zostawcie ten mausem zostańcie tutaj, nie? Mausem zostańcie tutaj już.
Ej, a maus może w dziurę, ej.
Zajmijcie do końca to, zajmijcie to do końca tymi baczatami.
Sanki.
Co?
Sanki, jeden maus w dziurę może.
Nie, ja tam pojadę, wiesz? Mausami tak tu zostaną, to będzie
Tak?
Ej, ale niech ktoś miasto... Patrzata mają.
Patrzcie, tu mają być, ej, czekaj, cicho, cicho, cicho.
Ej,
Przejeżdżają, przejeżdżają.
Tu mają chyba coś, tu mają jakiegoś batchata według
Cofnijcie tym do A7. Cofnijcie tutaj 113. 50 ustawcie się tu. Tu mają być tylko dwa czołgi, reszta cofa do obrony. Niech baczaty to przejmą, dwa baczaty tutaj i tyle.
Teraz już te czołgi nie cofną, te, co tutaj są. Dwa nie zostaną.
Dwa niech zostaną tutaj, a reszta wiecie.
A, proszę.
No, żeby ten dwa zostały, bo nie wyjedzie już jeden.
No to okej, to chuj, już zostawcie. Jak już nie możecie wjechać. Baczatami sobie tylko przyjmijcie i to kontrolujcie, a resztą się ustawcie gdzieś tutaj, 113 jakieś ze dwie tutaj. Czekamy, aż podjadą, mamy artę, pracujemy, nie mają mausa.
Ale jakby co na lotu nie mają też.
To lepiej. Mamy nalot, nie?
Ale ściera w tej fałce, kurwa.
Już dwie pestki z niego
Trzymam nalot na jakieś E3 albo T57 w nie najlepiej wejdzie.
Teraz to właściwie easy ich skapować, nie?
Da radę spotnąć tego mausa na rogu?
Maus bokiem i nie wyjadą.
No ja nie wiem, czy nie mają E3 tam w
Znaczy nie do końca łatwo, wiecie co?
Blindy tutaj w tych side-scrapowców może.
Nie będzie łatwo ich skapować, bo oni mogą zdekapować i stąd, i stąd.
No E3 tam pewnie mają.
O.
Tak.
Dlatego jak coś, to musimy ogarnąć to miastem. Na razie poczekajmy. Walcie ich tą artą, bo nie mają arty, mamy minut, no spokojnie.
A tego bata ich nie ma gdzieś tam na pasywie?
No to
Co cię to obchodzi?
Jak tu byłem, to dostałem spot, jak byłem w mouse, tylko nie wiem, czy od mouse'a, czy od bata na spocie.
Tu jest krzak, prawda?
Tak,
No,
Zaraz to poblenduję.
Tak, i
Chodź tu 50 B stąd, no.
Już nie jadę blendować beczką.
No, okej. Dobra, zrobimy tak. Ja jadę spotować to miasto, co tam się dzieje.
Tu będziesz miał Isa chyba. Gdzieś tu był.
Ja
Jest, spota mam sanki, to się zduplikowało.
Sanki.
Co?
Może ja z Patrykiem przejadę tutaj, żeby coverować tutaj ich.
Jest batchat, panowie.
No to można.
Dobra, to
No, przejedźmy.
Oni ogólnie mogą tym boostem tutaj wjechać czymś.
Możecie.
Tutaj się pojawi.
Jest i czwarty.
Patrzcie, tego możecie dać na łeb, nie? Jak się wychyli bardziej.
No nie.
Znaczy szczerze powiedziawszy, to ja bym go spróbował wysolować, tylko nie wiem, czy tam czegoś jeszcze nie ma. Żeby na przejeździe nie zebrał stąd.
Może tam coś być.
Gdyby się zrobiłem pechę, to mogę ryzykować.
Tutaj raczej nic nie powinno być.
Czemu on
Nie ma w co strzelać aktualnie.
A miałbyś mody na tego bata, czy nie?
Blinda mi jebnął. Śmieć.
Nie bardzo.
A nie możemy pusznąć tego tutaj głębiej?
Zaraz to zrobimy, zaraz to zrobimy.
Ja mogę 113 zajechać.
Nie, patrzcie na to. Zostawcie tutaj jednego batchata, tylko jeden batchat.
Reszta. Okej, a w sumie tam dwa batchaty. Dwa batchaty.
To czego wy zebraliście Mario Kinewi?
No, od sety i od mouse'ów, które blindują.
Dobra, jeden batchat zostaje.
Dostał ten batchat?
Tak, czysta. Jeden batchat zostaje, reszta czołgów cofnijcie se dotąd. Stąd jesteście w stanie cofnąć, czy nie?
Chyba mogę spróbować, kurwa.
To spróbuj, ale cofaj tyłem.
wiesz, bo
Ty masz podobno do maksa.
Ostrożnie, tylko tu mają zostać dwa, ale ostrożnie, ostrożnie. Zostawcie te dwa czołgi, tak czy tak.
No to niech jeden
Nie ma jak podjechać tutaj na jakiegoś side'a, żeby spotować te trójki w okienkach?
Ja spróbuję zaraz się
Tym batchatami sobie to ogarniajcie, nie?
Jest okienko, to można spotować.
Pochowali się śmietniki i czekają, bo nawet
Dobra, mausami ruszcie, ogólnie puszujemy stroną.
No nie ma w co strzelać, no.
Mausami ruszajcie.
I blindy.
Wy
Masz młody?
Jest trójka.
spróbujcie jeszcze zrobić jakieś pechy w tego bata, nie?
Nie ma jak, on nawet nie wyjeżdża.
Dobra, to dawajcie. Czekajcie jeszcze na te dwa czołgi i wtedy puszniecie, nie?
No już tu ścinam.
Dobra, to jedź.
Zaraz będę.
To jedźcie, jedźcie, jedźcie już tędy.
Wyspotował nas.
Okej, jedźcie tak czy tak.
Ten kość jest zamknięty, zostanie pizdy na dojeździe.
Traki, traki, traki.
Tak, ja go skończę, ja go skończę, ja go skończę raczej.
Nice.
Nice, szokisz.
Jebany
Nice, nice. Ej, dawajcie tu, gdzie ja stoję, to macie taką pozycję do nich. Tu się wspieracie plus tędy, nie?
Tylko że trzy tam się nawet ustawia.
Tutaj ze trzy czołgi niech zostaną tutaj, gdzie ja stałem.
Oni rzucili na mida nam, tak?
Reszta to już wjeżdżajcie. Ja mam reload.
Tak, nie mają nalotu.
Dobra.
Jedzie mausik.
Ta, dawajcie już ich zamykajcie, od tej strony.
A trójkę musi młody z tego wyciągnąć.
Co robicie? Co róbcie co chcecie.
VK one-shota.
Dobra, róbcie co
Mi wyjebie.
Dwie
Trzeba Patryk przejechać dalej, bo tu kurwa się gnieździmy.
Tak.
Trzeba przejechać.
Tak, tutaj musicie pusznąć, myślę. Tego,
A jak nie możesz,
Chodź, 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 chodź.
Ej, nalotem tutaj można to wyciągnąć jakoś?
Do lewej, Efekt, do lewej.
O, nice, report.
Dobra, dojeżdżam tutaj.
Dobra, w sumie my możemy jechać środkiem, Mario.
Nie mogę.
Dawaj.
Dobra.
Tu są dwie one-shotne V-ki, nie?
Wejdziemy środkiem z Mario plus tymi czołgami. Tak, ej, wjeżdżajcie już wszystkim wjeżdżajcie.
wjeżdża,
Magazynkami musimy.
Czekaj, czekaj, jedziemy tutaj i wychylimy
Z każdej strony wjeżdżajcie, wszystkim, wszystkim z każdej strony. Dawajcie.
Dobra, to dawajcie, chodźcie.
Tak, wszystkim, wszystkim, wszystkim. Bo oni nie starczy pocisków, żeby nas sporo zabijać teraz, nie? Tymi magazynkami.
Kurwa.
Pałka, pałka, dobra, wiem.
Mausa, Mausa, jak kończę Mausa?
Mouse na dobiciu.
Dobra.
Dobra.
Ładuję.
Kurwa.
Ale cipy, ja pierdolę.
No i coś pokazał, kurwa.
Coś pokazał w tych bitwach na celu.
No wszyscy tak tu kurwa grają.
To jest, powiem ci, że oni mogliby to wygrać, ale postanowili zagrać agresywnie chujowym line-upem. Jakby się ojebali centralnie tak jak się każdy opierdala, to było ciężkie jak cholera.
Tak jak te DSTR-y się opierdalają.
No, to nie było takie proste, oni kurwa zagrali downa.
No.
Odbił się.
Z kim gracie?
Graliśmy z CSA-2.
CSA Kończę.
O,
Nie buduł.
Skąpili się w mieście 13-2. Bo inaczej, wzięli same line-up mouse trójki, ale podjechali agresywnie miasto.
Serio, to... Jeszcze się naprawił.
No to ciesz się, że nie kampili.
No tak.
No kąpili, ale kurwa.
Ale tak, no
Nieudolnie kampili.
Jak oni by się tym line-upem ojebali, to jest bardzo kurwa ciężkie do wyciągnięcia.
Jeszcze takim line-upem naszym normalnym takim, ale w sumie i tak mieliśmy w miarę ciężki, tak nie?
No, dwa mausy.
No, na dwa GCki to jest do rozjebania jak najbardziej.
No.
No, szkoda, że tylko do jutra. <laughs>
Znowu murowanka, Maryjką.
No też patrz wchodzi?
Nowa mapa.
Tak.
Weźcie ten sam line-up co był, tylko z drugiej strony gramy, nie?
Tak.
User joined your channel.
37, good.
Siódmy.
Dobra, no spokojnie, nie? 113 obiekt na dole, jeden batchat, który ma najlepszy spawn z batchatów?
Ja,
Artur Domek, batchaty, jakie respy mamy? Dobra, zrobimy w ten sposób.
Ja zostaję na pasywie tu.
Dobra, Mario zostaje na pasywie, Nivi podjeżdżasz do miasta, ja robię opening tutaj. No i reszta. Jeden ruski med tutaj, albo nie, STRV tutaj, a dwa ruskie medy w tym miejscu, nie?
Okej.
Tak zrobimy i elo. Idziemy pod artylerię na spokojnie. No pressure, my friends.
Okej, I love you.
Jeszcze
Ostatni czy przedostatni to jest?
To jest Przedostatni, no jeszcze dwa.
Przedostatni.
Grajmy na spokojnie, mamy czas, żeby to zrobić. Never wbijasz?
Normalnie.
Tak, odłączyło mnie serwera już.
Okej. Spoko, no to ty tak zdążysz.
User entered your channel.
Już jestem, już jestem.
Why not? I coś pokazał w tych bitwach nocy.
On agresywnie jedzie tym.
Głupola nie bronili.
Grałem drugą stronę chyba. Dobra, jeszcze spotnę tutaj czy coś.
Jest 7 mogą.
O, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
No kurwa, no już chciałem rezygnować z tej strony, ja pierdolę.
Ej, wiecie co zróbcie?
Jedźmy dalej?
Nie, nie, nie. Poczekajcie, pod arty gramy tutaj. Weźcie te wszystkie batczaty i chodźcie na tą stronę z tymi ruskimi medami. Zostańcie tu tylko ciężkimi plus Artur, nie? Ciężkie plus Artur, brońcie się tu razem z FP, a wszystkie medy batczaty dostali. Ładnie. 1700 dostaje, 1500 ogólnie. Tutaj to trzymacie, tak? Tutaj to trzymacie, a my tam obrabiamy tą stronę. Jak będą puszować agresywnie bardzo, to mówcie.
Co, skaczemy na nich?
Tak, połapiemy, skaczemy na łeb, tutaj.
Tymi HTK-ami uważajcie na nalot.
Tego batchata spróbujcie złapać, nie?
No, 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 w Deniska niech rzucą.
No, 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 no.
Ładny nalot.
Rzucili Krana.
Ładnie.
A, mówiłem, że poleci.
Nalot
Ale ładniej ładniej
ładnie. Patryk zebrał nalot.
O, złapcie go, złapcie go, złapcie go, tego tutaj.
Ej,
Dalej mają oni przewagę HP.
Połapcie ich tam. No okej, okej.
Mają IC-7. Dużo.
Ty kurwo jebana, podpala mnie pierwszym strzałem śmieć.
Prawicie ich tam, bo ja nie wiem, czy wracać do was, czy nie.
Medy porobimy.
Robimy.
Prawicie?
7
Ja
Traki, traki, traki.
Dobra, okej, na spokojnie tam trzymajcie.
Tak, jedną pestkę mam.
Ale ktoś tu wjeżdża.
Dajcie Na spokojnie, na spokojnie, trzymacie.
Puszują, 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 puszują.
Ja będę miał kros od środka, spokojnie.
Oni wyjeżdżają pode mnie.
Jak to biją?
Podejść wyjeżdżają pode mnie, spokojnie.
Nice, kurwa.
Dobra,
Tymi medami też tu już walicie ich.
Są w krosie idealnie.
Jedźmy z nimi.
Tak, idealnie.
Albo nie?
No, czekajmy na nasze medy, spokojnie.
Pierdolę, ta pena na tym kranie to jest żałosne.
O,
No ja zrobiłem 1 na 4, nie?
Ej, Batchat wjechał po arty.
Dufik. Na kranie nie ma peny.
Minus
Do tyłu, do tyłu, Irish.
Dojdź do chuja pana.
Minus 3.
Arta KD.
O kurwa.
Cofaj laki, low HP.
A, jeden.
O, Kurwa, STRV-em, dawaj bata!
Nic nie mogłem przebić, nie?
FPK, paruwo!
Co jest? A z tyłu chcesz tego?
I kurwa, fafruśnioku, zajebałem mu 1700 i peski mi nie dobiłeś nawet.
Wiesz, tam jest cała masa przeciwników, lepiej na tamtych się skupić.
On w ogóle nie ma już pestek, jedną ma chyba tylko.
Sorry, Patryk.
FP go pędził taranem, czy jak?
No, musiałem się zatrzymać mimo wszystko.
Ja ładuję, ja ładuję.
Kurwa no.
Yes.
Patryk.
Patryk, wylew masz?
Mam chyba w tej bitwie 2 na 8. Nie?
Ja miałem na 5, 15 damage'a.
Nice.
Report.
Mam dwa kademka, słabo.
No widać, że zawodowy gracz na kranie, chyba go lubisz.
O, kolejna pierwsza.
Krany jeszcze były.
Zrobiłem 1 na 6. 7 na 1 na 7.
No oni To takie ściery.
Nie, 2 na 7, ale 30 damage'a.
Rasza.
No jakbym Deniska widział razy 15 po przeciwnej stronie.
A, morda! Wydupczaj.
Mówię jak jest.
Zobaczymy, kto zrobił więcej damage'u. Swoim zjebanym kranem zobaczymy, co zrobiłem.
To zobaczymy, jak skończy,
Ściero ty.
Budazor czerwony.
Ja mam więcej.
Ale śmieszne kurwa.
Pierdolę.
Gracie Pluton?
Dobra, masz dobry strzał na bachata.
Dupik.
Morda. Wyszło ci raz na 10.
5 na 8.
4 na 9.
1900 dymka. No report.
7, 6, 2.
Faku. O, malinówka. Gramy heala.
O.
Na peniska.
A, morda.
<laughs> Denisek, kurwa, smutny masz ten nick.
Wydupczaj!
Taki biedny.
Rip.
Zobaczymy, kurwa, kto jak skończy.
To zobaczymy.
Żebyście nie zobaczyli, kto z kim skończy.
No to dawaj adres, to zobaczymy.
Mario, albo nie, dobra, czekaj, to jest najgorszym spawnem Artur. Zostań gdzieś se tutaj na pasywie, no nie? Ale nie tam gdzie Jurgens. A resztą na chwilę.
Chcesz gdzie ich widzieć?
Mniej więcej tą stronę plus tą stronę, nie? Jakby jechali w stronę kapa.
Wjeżdżasz tam tutaj, w te krzaki na bazie i w razie czego uciekasz, jak widzisz, co się dzieje i tyle.
Nie słuchaj arciarzy.
Chyba że wjedziesz tu jak Jurgens i giniesz.
I się wypierdolisz. Ale on był bardziej tutaj i pokazał dupę, dlatego bata tak się tłumaczył.
Jeszcze nic nie zaświecisz.
Nie, on najpierw mówił przecież, że on te krzaki zmieniał, że zwiedzał krzaki.
Pokasowe oglądał i mu się udzieliło.
Bo on z Tundrą grał na 50% i krzaków.
Chodziło to agresywne krzaki przy budynku, no ale chuj, teraz już się nie przemieścisz.
Tam jadąc cię spotną.
Jak to nie
Także.
Poka pokasowe.
Mają line-up idealny na heala.
Może weź, nawet nie gadaj.
Nie dajmy się wypchnąć tym 113.
Bo wczoraj włączyłem przypadkiem 10 sekund wyłączyłem.
No ma 300 tysięcy łapek w dół.
No, ale te komentarze są piękne, nie? Jak Jezus Chrystus mówi, że nie po to umierał na krzyżu.
Poka, poka,
No te kurwa komentarze są zajebiste.
A Iryś jedzie zginąć pierwszy TVP-kiem.
To nie idź.
Muszę dzisiaj wejść poczytać te komentarze.
Totalna walka.
Jebcie go.
Ta, no spokojnie tam trzymajcie, bo oni jadą wszyscy na heala, nie?
To jest, gdzie moja kurwa PSK?
To jest Jugens, kurwa, zobaczcie po drugiej.
To jest typowy kurwa syndrom Jugensa, nie?
Ale przeżył.
Ty, ale on Ten przeżył, Jugend wcale nie przeżył.
Ej,
Nie przeżył. Arta KD.
Rejpa, rejpa śmiecia, kurwa.
Dajcie coś zrobić
To są gówna, ja pierdolę.
Oni tu wszystko będą mieć. Wszystko.
No i wyjeżdżają idealnie.
A wbrew pozorom CCZ nie jest takie słabe, nie?
Wypychają.
A tutaj gram taki shit, że to.
Brawo.
No, rzucili.
400, one shot.
Dobra, dawajcie, dawajcie agresywnie, agresywnie, Dawajcie agresywnie, batem zginą, dawajcie.
Ej, dawajcie, podciągnijcie tu kurwa, bo zginiemy za
Kończcie 907, tego Tinara, nice.
Cały czas jadę.
Drugo 140 Pawelika skończcie.
907 600.
Jedną tą, 140.
Ktoś Pawelika i potem 140 co Jola robi.
140 ma 13 HP.
113 500.
Black Devil.
Nice.
113
Nice.
Dobijam.
O, szoki.
Dobra, się spizda.
Ale się nie bali wypchnąć.
Jezu. Może się skleję.
O chuj, skapują nas, nie? To już.
Gdzie moje dwa baty, no cofnijcie.
We lost.
Kurwa, we lost.
Nie no co ty, ten jeden bat jest tutaj, dobra.
Boże, czy ty to widzisz?
Easy, jeden bat tylko mogę kupować.
Dobiję.
Dobra. Dwie minuty.
Patryk, dobiję cię, dobra?
Już jestem gotowy, Arto, na kapę.
Patryk.
User in your channel timed out.
Ty raku jebany.
Nie, no.
Never, never nie trafi.
Ha!
Trafiłem z gąską, zobacz.
Dobra, nieważne. Nie widziałem.
Lecę, kurwa, elo.
No nie.
Sanki ładnie HP tracisz.
O, udało się.
Zajmcie
Niebieski, zabić go!
Niebieskiego, nie zabijajcie Arty, zabijajcie Arty. Nie zabijajcie Arty.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
No Wika, to co wy robicie?
Jadę się za artami.
No zabijcie tego śmietnika Dupika.
No zabijcie ja, no co wy party idzie. Ja.
Trakę
Utopił się śmieci.
Rekord! Go detrakowaliście, jak go chciałem zapierdolić.
No ja trafiłem w trakę.
Ja nie mam wrzuty, tam musiał przyjechać do mnie.
Ale ty chyba nie chcesz napić się piwa?
No po prostu kurwa.
Piwo ma alkohol, a alkohol jest bardzo niezdrowy. Chcę piwo.
Gramy SH?
Oglądał ktoś ten? NATARCIE teraz?
Nie, gramy SH.
Zora?
Denisek, wiesz co ty możesz pograć?
Morda.
Full ignorant pillow me.
Słoneczko.
Na flecie chyba.
Zrage'ował.
A co, przegrali?